Dzień dobry i witajcie. Długo nic dla was nie nagrywałem, ale w końcu udało się wrócić. W międzyczasie zdążyłem trochę pochorować, przejść Hades 2 i przesiąść się na Linuxa. I to tyle słowem wstępu i osobistych akcentów. Teraz już zapraszam do wysłuchania. Znamy już zwycięzców tegorocznej edycji British Fantasy Awards. Nagrody przyznawane są dla prac, które ukazały się po angielsku, w dowolnym miejscu na świecie, w dowolnym formacie, w roku poprzednim. W najważniejszych kategoriach zwyciężyły: Najlepsza powieść fantasy? Masquerade, O.O. Sangoyomi. Najlepsza nowela? The Last to Drown, Lorraine Wilson. Najlepsze opowiadanie? Wszechświat samotności, Eugenia Triantafyllou. Za informację o polskim wydaniu serdecznie dzięki katedrze, gdzie znalazłem ten szczegół. Najlepsza antologia? Bury Your Gays, An Anthology of Tragic Queer Horror pod redakcją Sophie Ajram. Najlepszy zbiór opowiadań? Elephants in Bloom autorstwa Cecile Cristofari. Zwycięzców w pozostałych kategoriach oraz innych nominowanych poznać możecie na stronie nagrody, do której link tradycyjnie jest w opisie. Znamy również zwycięzców World Fantasy Awards. W kategorii powieści zwyciężył, ku mojej wielkiej radości, Zatruty Kielich autorstwa Roberta Jacksona Bennetta. W kategorii nowel trofeum zgarnęło Yoke of Stars autorstwa R.B. Lemberg. Jeżeli idzie o krótką fikcję, to wygrało opowiadanie Raptor autorstwa Maury McHugh. Za najlepszą antologię uznano Hardwood pod redakcją Dana Coxona, zaś za najlepszy zbiór opowiadań A Sunny Place for Shady People autorstwa Mariany Enriquez. Raz jeszcze więc pozwolę sobie polecić Zatruty Kielich oraz moją recenzję Zatrutego Kielicha. Fanowski magazyn Biały Kruk poinformował o tematach naborów do magazynu na przyszły rok. Szykuje się naprawdę ciekawy zestaw, zarówno dla autorów, jak i dla czytelników. Wiosna? Fantastyka oniryczna i podróż w sen. Termin nadsyłania opowiadań, artykułów i ilustracji 1 lutego 2026. Lato? Fantastyczna medycyna, choroby, szpitale i zarazy. Termin nadsyłania opowiadań, artykułów i ilustracji 30 kwietnia 2026. Jesień. Fantastyka w średniowieczu. Termin nadsyłania wszystkiego 1 lipca 2026. Zima. Mroczna baśń. Termin nadsyłania wszystkiego do 1 października. Numer specjalny. Horror gotycki w Polsce. Termin nadsyłania opowiadań, artykułów i ilustracji do 31 maja.
Regulamin naboru oraz ogólne informacje, czego redakcja oczekuje, znajdziecie zarówno w poście na Facebooku, jak i na stronie magazynu. Oba linki są w opisie. Ja osobiście jestem bardzo podekscytowany. Poza horrorem gotyckim właściwie wszystkie tematy uznaję za ciekawe i dające możliwość kreatywnej eksploracji. Szczerze jestem ciekaw, co autorzy wymyślą. I pewnie, co wymyślę ja sam. W sobotę premierę miał nowy podcast, którym powinni się zainteresować fani Władcy Pierścieni. Nazywa się on Szukając Śródziemia – Podróże z Tolkienem. Pierwszy odcinek jest już dostępny zarówno na Spotify'u, jak i na YouTubie oraz na stronie Polskiego Radia. Autorem podcastu jest Adam Dabrowski, dziennikarz wspomnianego Polskiego Radia. Całość ma mieć formułę reportażu. Autor podróżuje w miejsca, które Tolkien opisywał, rozmawia z ekspertami i fanami. Sądząc po tym, jak brzmiał pierwszy odcinek, jest to prawda. Da się usłyszeć ogromne zaangażowanie i pasję. Czyli, krótko, niczym nieskrępowane nerdostwo. Co szanuję wielce. Stosowne linki znajdziecie w opisie. Nie lada gratka zarówno dla fanów twórczości Wojciecha Siudmaka, jak i dla filatelistów. Do sprzedaży trafiła bowiem kolekcja znaczków zatytułowana Fantastyczne Światy, która składa się z czterech zminiaturyzowanych obrazów Siudmaka. Część z nich na pewno kojarzycie, jak choćby Energię bawiącą się z elektronem z 1994 roku. Znaczki wydawane są w bloku ozdobionym podpisem autora i można je zakupić na stronie Poczty Polskiej, do której linkuję poniżej. Można też dodatkowo zakupić kopertę ze stemplem pierwszego dnia emisji i dodatkową ilustracją, tym razem będącą reprintem jednego ze szkiców artysty. To bardzo fajna rzecz. Ja znaczki mam już w domu i muszę przyznać, że prezentują się naprawdę fajnie i są zdecydowanie większe niż myślałem, że będą. Jeśli kogoś kręcą takie klimaty, serdecznie polecam. Mnóstwo emocji budziły w listopadzie zmiany w regulaminie Pyrkonu. W skrócie, zakazana została broń palna, w tym czarnoprochowa, pneumatyczna, ASG i paintballowa. Zakazana została broń biała, nawet o stępionych krawędziach. Oraz zakazane zostało umundurowanie jednostek militarnych, paramilitarnych i innych służb mundurowych od roku 1900 do teraz. Zakazów było jeszcze kilka, ale to te wywołały największe zamieszanie. Kiedy przeczytałem ten news po raz pierwszy, nie poświęciłem mu zbyt wiele uwagi. Jak się okazało, bardzo błędnie, bo reakcje w internecie były tak gwałtowne i emocjonalne, jakby organizatorzy osobiście wszystkich nawyzywali. Takiego festiwalu darcia szat, szukania kruczków i ciągnięcia wszystkiego do absurdu nie widziałem już dawno. Jak można było wywnioskować z oburzonych wpisów, zakaz wnoszenia na imprezę masową rzeczy wyglądających jak prawdziwa broń nie jest naprawdę rozsądnym środkiem ostrożności, ale atakiem na wolność artystyczną, duszę fandomu i ogólnym przejawem degrengolady i zepsucia.
Ktoś nawet stworzył internetową petycję mającą zmusić organizatorów do cofnięcia zmian, co rozbawiło mnie wielce. Smutne jest jednak to, że Pyrkon napisał drugi post, tłumaczący, o co w regulaminie chodzi. Całkiem zresztą niepotrzebnie, bo zapisy były jasne, za to celowo nierozumiane. Potem trzeci, w którym przepraszają za błędy w komunikacji, choć moim zdaniem też niepotrzebnie. Ten regulamin naprawdę nie jest trudny ani skomplikowany. Stosowne posty znajdziecie na facebookowym profilu Pyrkonu. Sam, jakby to nie było jeszcze oczywiste, patrzę na całą awanturę z politowaniem, bo uważam, że Pyrkon takie ograniczenia wprowadzić powinien już dawno oraz że podobne ograniczenia wprowadzi każdy większy konwent. I to raczej szybciej niż później. Argumenty osób, które najbardziej cierpią z powodu tych zmian, uważam w większości za nieprzemyślane i krótkowzroczne. Nie trafiłem na żaden, który w jakiś sposób byłby dla mnie przekonywujący. Część z komentujących tłumaczy w pewnym stopniu wiek, wiadomo. Ale części nie, a to już jest smutne. Chętnie usłyszę, jaka jest wasza opinia na ten temat. A skoro przy Pyrkonie już jesteśmy, to w chwili, gdy to nagrywam, pojawiła się wiadomość świeża i jeszcze cieplutka, a dotycząca biletów na imprezę. Sprzedaż rusza 26 listopada od godziny 16. Jak piszą na Facebooku organizatorzy, będziecie mogli kupić karnety trzydniowe, normalne w cenie 330 zł z opłatą serwisową, z trzema tokenami oraz dziecięce w cenie 165 zł z jednym tokenem. Łączna pula 10 tysięcy. Bilety jednodniowe normalne i dziecięce, pule po 10 tysięcy na każdy dzień. Pakiety specjalne w cenie 600 zł z 6 tokenami oraz zestawem gadżetów, unikatową koszulką, torbą i kolekcjonerskim identyfikatorem oraz matą do gry z pyrkonową grafiką. Pula 2000. Bilety z każdej kategorii będą dostępne do wyczerpania puli. Aktualny stan każdej z pul dostępny będzie na stronie e-biletu. Po wyprzedaniu pierwszej puli karnetów trzydniowych normalnych i dziecięcych zostanie uruchomiona druga pula biletów. Przykra i dołująca rzecz wydarzyła się w związku z jubileuszową edycją Uczty dla Wron George'a R. R. Martina, mająca, w założeniu, stanowić celebrację dwudziestolecia książki na rynku i w publicznej świadomości pozycja okazała się być, w dość oczywisty sposób, ilustrowana przez sztuczną inteligencję. I to w sposób naprawdę paskudny. Ilustrację wyświetlam Wam teraz na ekranie. Zauważyć można wszystkie cechy szczególne znamionujące średniej jakości AI. Zwyczajnie przykre, szczególnie, że sam Martin na temat AI wypowiadał się jednoznacznie negatywnie. Ba, jest nawet częścią procesu przeciwko OpenAI ze względu na to, że ChatGPT korzysta z jego prac.
I w tym miejscu ta wiadomość mogłaby się zakończyć. Nie wspomniałem bowiem ani o tym, kto ilustrację licencjonował, ani kto je wykonywał. Nie mogę tego jednak nie zrobić. Tak się bowiem składa, że na blogu Martina pojawił się wpis niejakiej Rai Golden z firmy Fevre River, odpowiedzialnej za licencjonowanie ilustracji do tego wydania, wydawanego, dodam dla kompletności, przez Penguin Random House. Napisała ona, że artysta kategorycznie zaprzeczył, jakoby używał AI, oni sami zaś chcieliby zaznaczyć, że nie pracują, nigdy nie pracowali i nie będą pracować z artystami używającymi generatywnego AI w żadnym zakresie. Artystą, o którym mowa, jest Jeffrey R. McDonald, który tak przejął się oskarżeniami, że na swojej stronie internetowej opublikował proces twórczy tych ilustracji. Tyle, że nie do końca. Napisał, co warto pamiętać, że nie miał prawa w żaden sposób wzorować się na adaptacji HBO, bo do tego wydawca zwyczajnie nie ma praw autorskich. I przyznać trzeba, że tekst jest bardzo zgrabny. Problem w tym, że niezbyt przekonywujący. Na Reddicie, link w opisie, była naprawdę ciekawa dyskusja, która wskazywała, że facet zwyczajnie kłamie. Nie widać, w jaki sposób jeden szkic wynika z poprzedniego. Nie wiadomo, dlaczego szkicuje nieproporcjonalne okna bez poziomych belek. Nie wiadomo, dlaczego na jednej ze ścian, tej w scenie z bójką, na ścianie pojawia się coś, co przypomina krucyfiks. Nie pokazał nic odnośnie kobiety zrośniętej ze statkiem. Nie wyjaśnił, dlaczego lewy warkoczyk Aryi zlewa się z jej garderobą. Co istotne, nie wyjaśnił też, dlaczego niektóre decyzje w ogóle zostały podjęte. Dlaczego na jednej z ilustracji Sansa jest w zbroi? Dlaczego Euron nosi dziwnie plastyczny medalion? I czym jest ta cholerna planeta w tle? I dlaczego Tywin, który nigdy nie był królem, chowany jest w koronie? Oraz, co dla mnie jest szczególnie ważne, dlaczego artwork Lady Stoneheart tak bardzo przypomina fanart, który jest w necie od kilku lat? Co jeszcze istotniejsze, dlaczego do cholery cała ta zakładka to seria obrazów? To nie jest tekst, to obrazy z tekstem. Nie da się kliknąć na żadne z rozpikselowanych zdjęć, które tam umieścił. Mocno podejrzane. Innymi słowy, kłamie. Właściwie to kłamie i on, i Fevre River. Smutne jest też to, że te ilustracje zostały w ogóle dopuszczone do publikacji. Bo szczerze, ja bym tego nie przepuścił. Widzę problemy na pierwszy rzut oka. Lub, jeszcze innymi słowy, to nie są posty dla ludzi, którzy widzą ewidentne AI. To są posty dla przyszłych pracodawców, żeby można im było powiedzieć, tezy o AI zostały obalone tutaj i liczyć, że nie będzie im się chciało sprawdzać.
A jako dodatkowy smaczek dodam jeszcze, że post na blogu został zedytowany. Dawniej w oświadczeniu RAI napisane było, że artysta zaprzeczył, jakoby używał AI, a my mu wierzymy. Myślę, że usunięcie informacji o tej wierze jest wiele mówiące. I na tym to zostawię. Na Reddicie pojawił się ciekawy klip porównujący scenę walki w fanowskim filmie Dark Jedi z 2019 roku oraz odcinkiem Star Wars Visions z roku 2023. Jak nie trudno się domyśleć, sceny wyglądają niemal identycznie. Za choreografię oryginału odpowiedzialny jest Lawrence Hideyoshi, studiem, które dopuściło się kopiowania, jest 88 Pictures. Żałosne. W serwisie Katedra pojawił się fragment powieści Troja, Pan Srebrnego Łuku, autorstwa Davida Gemmela. Książka stanowi pierwszy tom cyklu Troja i ukaże się nakładem wydawnictwa Oddechy. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pracuję na nowym programie do audio i nowym programie do wideo. Postaram się, żeby odcinek trzymał poziom, do którego przywykliście. Jeżeli natomiast zabraknie mi czasu lub umiejętności, wybaczcie, jeżeli ten i może jeszcze przyszły będzie bardziej audio niż wideo. Będę nad tym pracował. Tymczasem zaś trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam, Paskud.